Może ta koszula była wyprana w jeziorze, ale przynajmniej teraz śmierdzi wodą z jeziora, a nie potem. Teraz wypraną koszulką bluzę lnianą po prostu powykręcam i ważne jest, żeby do suszenia ją ponaciągać. Moja koszula bluza lniana zbój właściwie już jest przesuszona. No i można zobaczyć, że jak się len ponaciąga przed suszeniem, no to on właściwie jest elegancki i właściwie jest gotowy już do założenia. Teraz jeszcze sprawdzian. No, właściwie oprócz zapachu wody <laughs> z jeziora, to nie czuję niczego.